Policjant zastrzelił 21-latka. Wątpliwa interwencja Konin. Policjant zastrzelił 21-latka. Powołano kolejnego biegłego. Prokuratura powołała ostatniego biegłego do sprawy policjanta, który podczas interwencji zastrzelił 21-latka. Tego eksperta wyznacza się w przypadku wątpliwych interwencji funkcjonariuszy. Zajmuje się taktyką i techniką interwencji, samoobroną oraz środkami przymusu bezpośredniego, powiedział w czwartek rzecznik prokuratury regionalnej w Łodzi Krzysztof Bukowiecki. Jak dodał, biegły ma również wiedzę z zakresu broni, amunicji i balistyki. Sprawa dotyczy wydarzeń na jednym z konińskich osiedli. Funkcjonariusz policji postrzelił 21-latka, który zmarł na miejscu. Do zdarzenia doszło podczas ucieczki przed policjantem, który, jak informowała konińska prokuratura, chciał wylegitymować mężczyznę. Sprawę nieumyślnego przekroczenia uprawnień przez funkcjonariusza i nieumyślnego spowodowania śmierci prowadzi prokuratura regionalna w Łodzi. Biegły z listy Sądu Okręgowego w Piotrkowie Trybunalskim ma prześledzić sposób realizacji czynności przez policjanta podczas interwencji z 14 listopada 2019 rok. Należy ustalić, czy to konkretne zachowanie mieści się w zakresie realizacji zadań ustawowych policji, powiedział Bukowiecki. 19 miesięcy śledztwa prokurator wyjaśnił, że biegły odpowie na pytanie, czy policjant przeprowadził interwencję zgodnie z prawem. Przyznał, że kwestia pozyskania tej opinii była już wcześniej rozważana. Treść zgromadzonych dowodów wskazuje jednak, że jest niezbędna przed przesłuchaniem policjanta, oświadczył. Podejrzany miał stawić się w prokuraturze regionalnej w Łodzi w charakterze podejrzanego 2 czerwca. Termin jednak zniesiono, a nowy zostanie wyznaczony po uzyskaniu opinii, która ma zostać sporządzona do końca lipca. Postępowanie w sprawie wydarzeń z Konina trwa od 19 miesięcy. Śledczy tłumaczą, że powodem mozolnej pracy jest fakt, iż na nagraniu z monitoringu nie zarejestrował się moment oddania strzału w stronę 21-latka. Z tego powodu prokuratura zleciła wykonanie licznych ekspertyz, m.in. badania daktyloskopijne, biologiczne, fizykochemiczne, mechanoskopijne oraz śladów prochu. Prokuratura, ostateczna opinia jest kompletna, jak mówił Krzysztof Bukowiecki, celem jest ustalenie, czy strzał został oddany, kiedy 21-latek stał, czy kiedy leżał na ziemi, a także, czy został postrzelony w pierś, czy w plecy. W związku z tą ostatnią kwestią, dwie opinie twierdzą, że strzał padł w pierś, według trzeciej, że w plecy. Pomimo tego, że prokurator przesłuchał uzupełniająco biegłych, to nadal nie wiedział, jaki był rzeczywisty przebieg zdarzenia. Dlatego powołał niezależny zespół biegłych różnych specjalności, żeby opinia była jednolita, wyjaśnił rzecznik prokuratury.
Ostateczną opinię opracował Instytut Ekspertyz Sądowych w Krakowie, która, zdaniem łódzkich śledczych, jest kompletna. Czy było to przestępstwo umyślne, czy nieumyślne, nie mogę ujawnić, ponieważ wnioski z tej opinii znajdą odzwierciedlenie w treści decyzji procesowej, powiedział prokurator Bukowiecki. Zapewnił, że jeżeli będzie postanowienie o przedstawieniu zarzutów, to w pierwszej kolejności musi się o tym dowiedzieć podejrzany.